Nowy zwrot w sprawie rozwodu Barona i Kubickiej. Prawda kryjąca się za kulisami zaskakuje wszystkich. Małżeństwo Sandry Kubickiej i Aleksandra Milwiwa Barona nadal znajduje się w centrum uwagi polskich mediów, a nowe informacje wskazują na to, że ich relacja wciąż boryka się z wieloma niepokojami. W zeszłym roku para przeszła poważny kryzys, podczas którego media huczały o złożeniu pozwu rozwodowego przez znaną modelkę, co wywołało spekulacje o nieuniknionym rozpadzie tego związku. Jednak gdy wielu sądziło, że relacja modelki i muzyka zespołu Afromental dobiegła końca, rodzice małego Leona niespodziewanie zbliżyli się do siebie. Oboje mieli zdecydować się na danie sobie kolejnej szansy, podejmując trud naprawy związku ze względu na swoją małą rodzinę, co utwierdziło opinię publiczną w przekonaniu, że kryzys małżeński został zażegnany. Niestety, to pojednanie wydaje się mieć jedynie charakter tymczasowy. Ostatnio polskie media ponownie odkryły, że Sandra Kubicka po raz kolejny złożyła pozew o rozwód. Choć influencerka nie potwierdziła jeszcze oficjalnie tych informacji, fakt, że przeprowadziła się do własnego mieszkania, sprawił, że domysły o rozłamie w relacji z Baronem stały się jeszcze bardziej wyraziste. Największym pytaniem, które obecnie uważnie śledzi opinia publiczna, jest to, czy Sandra Kubicka i Aleksander Milwiw Baron faktycznie zmierzają do decyzji o rozwodzie, czy jest to tylko kolejny etap ochłodzenia w ich burzliwym związku. W obliczu braku jakiegokolwiek oficjalnego potwierdzenia ze strony zainteresowanych, każde działanie Kubickiej w mediach społecznościowych jest szybko analizowane przez opinię publiczną i media przez pryzmat kryzysu małżeńskiego. Warto zauważyć, że 30-letnia modelka coraz częściej udostępnia treści dotyczące niezależności kobiet, odporności emocjonalnej, samodzielności finansowej i życia osobistego. Wielu uważa, że nie są to jedynie inspirujące przesłania, ale odzwierciedlenie jej obecnego stanu ducha i życiowych wyborów. W ostatnich postach Kubicka podkreślała, że jej krąg najbliższych przyjaciół składa się z silnych, niezależnych kobiet, które doświadczyły w życiu niejednego trudnego momentu.
Wyznała, że rozmowy między nimi nie dotyczą już powierzchownego blasku, lecz skupiają się na tym, jak każda z nich nauczyła się twardo stać na nogach po rozstaniach i w którym momencie zrozumiały, że nie mogą wiecznie liczyć na innych w rozwiązywaniu własnych problemów. Te zwierzenia są postrzegane jako subtelne, ale wyraźne potwierdzenie zmiany w sposobie myślenia Kubickiej, od wizerunku kobiety silnie związanej z rolą żony i rodziny ku jednostce stawiającej na autonomię i osobistą siłę. To właśnie ta zmiana w przekazie i wizerunku sprawiła, że wiele osób wierzy, iż niezależnie od wyniku małżeństwa, Sandra Kubicka wydaje się być przygotowana na własną, niezależną drogę, niedefiniowaną już przez żadną relację. Wobec narastającej fali spekulacji wokół stanu małżeństwa Sandry Kubickiej i Aleksandra Milwiwa Barona, reporterzy dziennika Fakt postanowili zagłębić się w prawny aspekt sprawy, aby wyjaśnić, czy proces rozwodowy faktycznie jest w toku, czy pozostaje jedynie w sferze plotek. W związku z tym bezpośrednio sprawdzili informacje w sądzie, aby potwierdzić, czy termin rozprawy rozwodowej pary został już wyznaczony. Wyniki wykazały, że od czasu, gdy portal Pudelek po raz pierwszy poinformował o wpłynięciu wniosku o rozwód, akta sprawy wydają się stać w miejscu, nie odnotowując żadnych znaczących postępów prawnych. Według informacji ujawnionych przez tabloid, do chwili obecnej sąd nie wyznaczył konkretnej daty rozprawy dla Kubickiej i Barona. Ta cisza nie tylko pogłębia dezorientację opinii publicznej, ale także rodzi pytania o możliwość celowego opóźniania wyznaczenia nowego terminu przez sąd. Fakt, że oboje wycofali już wcześniej pozew rozwodowy, skłania obserwatorów do pytania, czy jest to strategia wyczekiwania, aby strony same podjęły ostateczną decyzję, czy po prostu odzwierciedlenie złożoności i przewlekłości procedur prawnych. Dopóki nie ma jasnej odpowiedzi ze strony sądu, ten stan zawieszenia nadal podsyca domysły, że relacja Kubickiej i Barona pozostaje w niepewności, na granicy pojednania i całkowitego rozstania. Podczas gdy wieści o rozwodzie pozostają niejasne, Sandra Kubicka musiała zmierzyć się z innym, nie mniej stresującym problemem. Choć zazwyczaj chętnie dzieli się codziennością w mediach społecznościowych, tym razem influencerka nie kryła zmęczenia i irytacji z powodu utknięcia na lotnisku w Amsterdamie pośród panującego tam chaosu. Rano 6 stycznia Kubicka opublikowała na Instagramie relację, opisując trudną sytuację, w jakiej się znalazła.
Poinformowała, że była wówczas 4 rano, lot został przełożony na godzinę 7, a następnie ponownie opóźniony do 12 w południe, co zmuszało ją do pozostania na lotnisku, gdyż rozkład mógł ulec zmianie w każdej chwili. Wyraźnie sfrustrowana, poprosiła swoich obserwatorów o modlitwę. Sytuacja stała się jeszcze bardziej napięta, gdy Kubicka bezpośrednio doświadczyła chaosu na lotnisku. Modelka przyznała, że brakuje jej słów, by opisać panującą atmosferę i wielu wściekłych pasażerów. Wyznała, że jest zbyt zmęczona, by dalej się kłócić, a najbardziej niezrozumiałe było dla niej to, że pogoda była przystrzeżająca, niebo czyste, bez śniegu i chmur, a samoloty gotowe do lotu. Kilka godzin później Sandra Kubicka ponownie zaktualizowała status, informując fanów, że nadal nie może opuścić Amsterdamu, by wrócić do Polski. Według jej słów około 80% lotów tego dnia zostało odwołanych, co sprawiło, że jej podróż utknęła w martwym punkcie. W ogólnym rozrachunku te komplikacje w podróży są przez wielu postrzegane nie tylko jako przypadkowy incydent, ale jako fragment odzwierciedlający okres niestabilności, przez który przechodzi w życiu prywatnym. Pośród nierozstrzygniętych plotek o rozwodzie, niejasnych procedur prawnych i serii niefortunnych zdarzeń, opinia publiczna ma coraz więcej powodów, by stawiać pytania o przyszłość małżeństwa Kubickiej i Aleksandra Milwiwa Barona. Dopóki oboje nie zabiorą oficjalnie głosu lub sąd nie podejmie konkretnych kroków, relacja tej pary pozostanie w szarej strefie domysłów, gdzie granica między nadzieją na pojednanie a możliwością całkowitego rozstania wciąż nie została wyraźnie wyznaczona.